Witajcie, bez ładu i składu, jest Sportowy Dzień Dziecka z Jaskółkami. Jesteśmy pół godziny przed czasem, ale w zasadzie wszystko już jest. Scena jest. Dmuchańce są. Jakiś ring jest. W gałę grają. Tam stragany się jeszcze nie porozkładały. Straż pożarna. Tam jak widać się stragany rozkładają. A tu jest nowa trybuna, która jest jeszcze nie zbudowana. <coughs> Tam z drona sobie możecie więcej zobaczyć. Mnie się tam nie chce to bardzo łazić. Są filmy z dronem na internetach. Tam jest też ten nowy basen i wszystko inne w budowie. Obok sceny jest chyba poczęstunek, ale dla, dla gości specjalnych założę się. A tu grają szczypiorki. Kopią sobie balonik. Ogólnie zapowiada się, że to ciekawie będzie i fajnie, tylko że do Skrzyszowa musimy jechać na większy festyn. Głupio się składa, że tyle festynów jest jednego dnia. W Skrzyszowie są bardzo dobre festyny. Jest już czternasta, zjeżdża się to wszystko. Kiełbacha się smaży.
Zapraszam, zapraszam wszystkich pod scenę na rozgrzewkę.
Zapraszają pod scenę.
Zapraszam, zapraszam uczestników.
Kawy, herbaty.
Wszyscy, wszyscy, tak jest. Tak jest, zajmijcie sobie miejsca na podejście.
Ciastka. Jakieś tam pierdoły. Popcorny, poduszki.
Na razie piłeczki na bok, proszę. Tutaj wszędzie, tak żeby każdy miał troszkę miejsca dla siebie.
Jakiś gokart. Służba więzienna przyjechała pogotowie. <clears throat> Pewnie dużo tu atrakcji będzie, ale tak jak mówiłem, trzeba jechać do Skrzyszowa.
Zapraszam, zapraszam pod scenę.
Strażacy przyjechali. Policja na motorze.